Niestety się nie nagrała końcówka i muszę to powiedzieć jeszcze raz. Wybrzeże Czaszki na początku było wyspą, na której zgodnie z nazwą mieszkały czaszkołazy oraz, tak jak wszyscy mogli się domyślić, Kong, który w tym uniwersum jest dużo, dużo mniejszy od Godzilli. Na wyspie Czaszki oczywiście mieszkały też inne gatunki, które wyewoluowały po zaczerpnięciu energii Ghidory. Tymczasem wewnątrz murów, w sensie wewnątrz murów, nie za murami, <laughs> tylko wewnątrz, rozwinął się jeszcze jeden nowy gatunek. Gatunek, który okazało się, że rozwinął się wyłącznie dzięki interwencji Godzilli. Ten gatunek nazwano Intelbugs. Podzielił się na trzy grupy i był to inteligentny gatunek owadów, które wyewoluowały z mrówek. Owady te były dla Godzilli czymś bardzo ważnym sentymentalnie, ponieważ były dla niego wspomnieniem po ludzkości. Godzilla nie widział innego sensu życia niż bronienie jakiejś cywilizacji, dlatego właśnie pokierował Intelbugs, by rozwijali się, tworzyli nową technologię i ostatecznie się z nim sprzymierzyli, by żyć dalej i być gotowym na ewentualny atak następnego Ghidory. Koniec.